Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym update'cie z rynku kryptowalut. Poniedziałek, szesnastego września. Mam nadzieję, że setupy, które widzicie na załączonym obrazku, jeszcze nie zagościły na waszych ekranach. W dniu dzisiejszym omówimy sobie ogólną sytuację na rynku kryptowalut, skoncentrujemy się na strukturze, którą śledzimy już od pewnego czasu. Postaramy się odpowiedzieć na pytanie, czy idziemy do nieba, czy idziemy do piekła. Porozmawiamy oczywiście o Fedzie, dlatego że w środę będzie bardzo, bardzo ważne spotkanie, które będzie rzutowało na to, co wydarzy się na rynkach tradycyjnych oraz na rynku kryptowalut. Porozmawiamy również o altcoinach, dlatego że ważne rzeczy dzieją się na dominacji bitcoina, która oczywiście determinuje to, co robią alty. Zanim przejdziemy do samego kontentu, proszę pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną. Jak zawsze są to moje przemyślenia, moje pozycje, moje inwestycje. Nie mam kryształowej kuli, nie jestem wróżką Małgosią. Samo wideo ma charakter informacyjno-edukacyjny. Zanim przejdziemy do kontentu, wielkie podziękowania za po raz kolejny tysiąc lajków pod ostatnim filmikiem. Cieszę się, że te filmiki są dla Was wartościowe i przydatne. Przechodząc już do tego, co ważne, w ostatnim filmiku mamy wyczekiwane odbicie, ale czy to koniec korekty? Dostaliśmy odbicie w punkt i dzisiaj oczywiście rozwiniemy temat nadchodzącej korekty. Wcześniejszy filmik B T C ponownie pięćdziesiąt tysięcy, również będziemy determinować tutaj sytuację makro i perspektywę tego, gdzie potencjalnie Bitcoina możemy zobaczyć. Ale wszystko po kolei. Zaczynamy od Crypto Bubbles. Widzimy, że z perspektywy dnia mamy tutaj korektę na altcoinach. Tak jak powiedziałem, jest to pokłosie tego, co wydarzyło się na B T C. Mamy cofkę, no i oczywiście tego, co wydarzyło się na dominacji Bitcoina. Czyli po okresie konsolidacyjnym, który śledziliśmy już od bardzo długiego czasu, można powiedzieć, że od początku sierpnia, dostaliśmy w końcu odpowiedź, że ta konsolidacja najprawdopodobniej jest akumulacją, tak? Oczywiście czekamy tutaj na potwierdzenia, zobaczymy, czy nie będzie tutaj fake outu i powrotu do strefy poniżej pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt jeden, bo to jest bardzo ważne w tym momencie. Oczywiście z perspektywy naszych ostatnich odcinków, kiedy poruszałem temat dominacji, zastanawialiśmy się, czy ta konsolidacja zakończy się dystrybucją w okolicach końca września, początku października, co oczywiście pomoże na odbicie na, na altcoinach, tak? Pomoże nam odbić się na altcoinach. Oczywiście patrzyliśmy na końcówkę września, dlatego że śledząc naszą perspektywę Bitcoina, wiemy, że tutaj do średnio do dwudziestego trzeciego września ten miesiąc jest bardzo negatywnym miesiącem, tak? Zarówno dla Bitcoina, no i wiadomo, że oczywiście dla altcoinów. W przypadku akumulacji wielu guru dominacyjnych Bitcoina uważa, że ta dominacja spadnie dopiero w grudniu.
Ja myślę, że jest to ciężkie do przewidzenia, żeby tak tip-top co do miesiąca określić, kiedy potencjalnie to spadnie. Jedyne, co ja tutaj widzę z perspektywy wykresu, to jeżeli faktycznie mamy prawdziwy breakout z tej konsolidacji i była to tylko konsolidacja zakończona akumulacją, spodziewam się poziomów od pięćdziesiąt osiem i pół procent do na dobrą sprawę tutaj blisko pięćdziesięciu dziewięciu procent, tak? Będzie to oznaczało, że alty z perspektywy krótkoterminowej będą traciły, szczególnie będą traciły w parze do B T C, będą straci-, traciły w parze dolarowej, jeżeli równocześnie wzrost dominacji będzie też spadkiem B T C, czyli to, co widzimy w tym momencie, tak? Bitcoin obsunął się poniżej pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy, dominacja urosła, no i od razu widać, co się dzieje na altcoinach. Dla altcoinów najgorszym setupem jest sytuacja, kiedy dominacja rośnie, a Bitcoin spada. Ok? Dostają po prostu łopatą z dwóch stron i dlatego są podatne wtedy na większe spadki. E, Padło pytanie na Eksie, czy to jest dobry moment na akumulację altcoinów. Ja myślę, że to zależy od tego, jaki macie portfel, czy jest to defensywny portfel, czy ofensywny portfel. Jeżeli tutaj partycypujecie wokół kasyna, ja bym uważał, jeżeli tutaj dokładacie do fundamentów w swoim portfelu, to tak, mając wizję długoterminową, nastawiając się na to, że hossa przed nami, uważam, że jest to dobry moment. Ale ciężko jest powiedzieć jednoznacznie do pięciu, sześciu tysięcy osób, że tak, to jest dobry moment, bo każdy jest inaczej upozycjonowany w tym rynku w obecnej chwili i każdy ma inną wizję, tak? Jeden czeka na dwa iks, inny czeka na dwadzieścia iks, więc proszę również o tym pamiętajcie, kiedy tutaj słuchacie tego, co ja mam do powiedzenia. Idąc dalej, Fed. W dniu wczorajszym, kiedy analizowałem tutaj F O M C meeting w środowe, mieliśmy idealny poziom pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Rynek do końca nie wie, co zrobi Fed. Rynek jest pełen niepewności. Niepewność równa się strach, strach równa się volatility. Volatility, zmienność cenowa, tak? W dniu dzisiejszym widzimy, że tylko czterdzieści jeden procent ankietowanych wkalkulowuje, że będziemy ciąć o zero przecinek dwadzieścia pięć, a aż pięćdziesiąt dziewięć procent wkalkulowuje pięćdziesiąt bipsów. I teraz tak, ja uważam, że rynek wkalkulował dwudziestkę piątkę, ok? Um, oczekiwania są takie, że będziemy trzy razy ciąć po dwadzieścia pięć w tym roku. Realnie patrząc na, na wyniki rynku pracy, na wyniki innych metryk, Fed powinien ciąć o pięćdziesiątkę.
I wydaje się, że to jest najlepsze rozwiązanie, żeby nie wzbudzać niepokoju na rynku pod tytułem mm, tniemy za wolno. Bo jeżeli zaczną tnąć za wolno, to oczywiście później będą bardzo szybkie cięcia. A wiemy historycznie, że szybkie cięcia prowadziły do bardzo dużej zwały na rynku i przede wszystkim do dużej niepewności na rynku. A rynek nie lubi niepewności, tak? Rynek reaguje na pewno, na niepewność i bardzo szybko może napędzić się kaskada sprzedaży. I możemy zobaczyć ogromny dump na rynku. No i oczywiście będzie to rzutowało też na rynek kryptowalut. Ja uważam, że pięćdziesiątka byłaby lepsza pod warunkiem, że Powell wyjdzie i powie, że byli w błędzie. Że byli w błędzie i popełnili błąd, że w lipcu nie ścieli o dwadzieścia pięć bipsów. Jeżeli zetną pięćdziesiąt i Powell nie objaśni zbyt dobrze powodu, dla którego ścieli pięćdziesiąt bipsów, to myślę, że rynek może zacząć wkalkulowywać okres recesyjny. Ok? Dlatego, że pięćdziesiąt bipsów bez konkretnego objaśnienia sytuacji będzie odebrane jako panika. Jako panika, że w tle dzieje się coś niedobrego. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że jeżeli rynek wkalkuluje okres recesyjny, to będzie grał, że w rok w przód od dzisiaj będzie recesja. Ok? I to automatycznie skróci potencjalne wzrosty na rynkach tradycyjnych, jak i na rynku krypto. Jeżeli rynek wkalkuluje okres nierecesyjny, no to oczywiście ten okres sześciu do dwunastu miesięcy w przód powinien być tutaj pozytywny, bo wszystko składa się do tego, jaka będzie reakcja rynku, tak? Jaka będzie reakcja inwestorów, czy inwestorzy będą chcieli dalej inwestować, będą chcieli podno-, ponosić ryzyko, czy nie będą chcieli ponosić ryzyka. Dla rynku kryptowalut oczywiście ekspansja jest bardzo ważna. Jeżeli inwestor nie będzie gotowy ponieść ryzyka, tak, i nie będzie ekspansji rynkowej, no to ciężko jest się spodziewać kosmicznych wzrostów na rynku kryptowalut, który jest tym sektorem bardzo, ale to bardzo ryzykownym. Także w środę bardzo ważne wydarzenie makroekonomiczne, które będzie rzutowało na to, co dalej wydarzy się na rynkach tradycyjnych i na rynku krypto. To wydarzenie również będzie rzutowało na strukturę, którą śledzimy, o czym porozmawiamy sobie za chwilę. Oczywiście wiele osób ma tutaj obawy, że jest bardzo dużo prawdopodobieństw do tego, do wydarzeń, które widzieliśmy w dwa tysiące siódmym roku. Po lewej stronie widzicie wykres z dwa tysiące siódmego roku, po prawej stronie z dwudziestego czwartego roku. E, no i widzimy, w jakim punkcie jesteśmy, tak? E, w dwa tysiące siódmym roku mieliśmy tutaj szczyt mm, na, na June, July, lipiec, e, w lipcu. Później mieliśmy drugi jakby wyższy szczyt, czyli tak zwany fake rally, czy tam odbicie zdechłego kota, chociaż odbicie zdechłego kota to było tutaj.
Takie fake rally. No i oczywiście po tym pierwszym cięciu stóp procentowych stoczyliśmy się w dół. E, no i oczywiście tutaj mamy dziewięćdziesięcioprocentowe probability, że będzie cięcie stóp procentowych. No i wiele osób doszukuje się oczywiście prawdopodobieństw, tak? E, tutaj tweet jest od kolegi Brett E T H, także możecie sobie go zobaczyć i tam wszystko jest dokładnie rozpisane, jakie są porównania względem dwa siedem, dwa dwadzieścia cztery. Tutaj oczywiście widzicie z perspektywy tego, e, jak wyglądało to stoczenie, jakie są ocze-, oczekiwania, e, no i w co po, i w co jakby rynek gra, tak? Albo na co obecnie rynek stawia. Więc jeżeli Powell naprawdę nie da konkretnej, e, odpowiedzi, konkretnego objaśnienia, w którym my kierunku idziemy, no to jest bardzo duża szansa, że zobaczymy, y, po prostu jakąś tutaj zwałę, czy też zjebę, jak to mówią, w nadchodzącym okresie czasu. I znowuż ktoś nowy może powiedzieć, eh, kanał o kryptowalutach, a on gada o rynkach tradycyjnych i o Fedzie. Tak, Bitcoin jest wciąż wiszącą fają, jest najsłabszym ogniwem, najsłabszym asetem. Zresztą w piątek zobaczyliśmy bardzo ładny bounce na rynkach, no i widać, że Bitcoin najwięcej wytracił. Zobaczymy jeszcze, jak otworzą się rynki tradycyjne, ale oczywiście to, co rzutuje na rynek tradycyjny, w przypadku korelacji wcześniejszej do Nasdaqa chociażby Bitcoina, będzie też rzutowało na Bitcoina, tak? Bitcoin z naszej analizy, którą przeprowadzamy na tym kanale, wynika jest po prostu słaby, jest lagerem. No i oczywiście jeżeli Bitcoin, jeżeli rynek tradycyjny się stoczy, to Bitcoin też się stoczy, tak? Ja już ostatnio o tym mówiłem, że moje największe obawy są takie, że w obecnej kondycji, w jakiej jest Bitcoin, jest on po prostu bardzo podatny na wydarzenia makroekonomiczne i na to, co się dzieje, tak? W piątek mieliśmy spadek na dolarze dość mocny, dlatego rynki tradycyjne wzrosły i dlatego też Bitcoin wzrósł. E, no ale oczywiście tutaj posiedzenie Fedu, w zależności od tego, jak się rozegra, może puścić rynki w jedną albo w drugą stronę. W każdym razie, jeżeli macie ochotę, rzućcie tego gościa. Bardzo ładnie jest, są rozpisane te prawdopodobieństwa. Ja oczywiście nie jestem gościem, który patrzy w przeszłość i szuka jakby tutaj, wiecie, odzwierciedleń pewnych wydarzeń, ale relatywnie patrząc, zgodzę się z tym, że jeżeli Fed da dupy, no to rynki mogą naprawdę się dość mocno stoczyć. I to jest największe obecnie ryzyko, jako ty, jak, jak ty jako inwestor masz tutaj przed sobą, tak? Jeżeli Fed nie podoła sytuacji, po prostu rynek się stoczy. Najlepsze jest to, że siedzi tam trzystu czy czterystu jajogłowych, co mają P H D, a te downy nigdy nie są w stanie sprostać najprostszym rzeczom, jakie powinny. Musicie wiedzieć, że Fed nigdy nie miał racji. Fed zawsze reaguje za późno I dlatego też wygląda to wszystko, jak wygląda, tak? W historii Fedu Fed nigdy, o ile się nie mylę, a wydaje mi się, że się nie mylę, nigdy nie wykonał swojego zadania poprawnie. I w dniu dzisiejszym też nie ma podstaw do tego, by stopy procentowe były na tak wysokim poziomie. Ok? I też nie ma podstaw do tego, czemu nie powinniśmy już mieć cięć w lipcu. Więc Fed zostaje w tyle i rynek ma obawy, że ich ślamazarne działanie wprowadzi nas w recesję. A jeżeli ktoś myśli, że jego gówno misie urosną w okresie recesyjnym, to chyba śpi pod kamieniem albo dopiero co się wczoraj narodził, bo tak oczywiście nie będzie. Dlatego z punktu inwestora wchodzimy w okres dużego volatility, wchodzimy w okres dużej niepewności, no i oczywiście usposobienie się bardziej defensywnie na ten okres jest jak najbardziej tutaj e, dobrym posunięciem, tak? Ja swego czasu mówiłem, że na rynku tradycyjnym siedzę praktycznie w gotówce i czekam, co się wydarzy. Rynek krypto jest dla mnie boosterem, więc oczywiście traktuję to troszkę inaczej, tym bardziej mając dziewięćdziesiąt procent portfela w zabezpieczeniu, a dziesięć procent w kasynie. Ale oczywiście chcę, byście mieli pełną świadomość tego, w jak ciężki okres tutaj, e, wchodzimy. I zarówno Fed może nas wysłać do nieba, jak po prostu do piwnicy w piekle. Przechodząc dalej, dwudziestoczterogodzinne likwidacje na B T C, e, sto siedemdziesiąt milionów zlikwidowanych, sto czterdzieści cztery miliony longów dostały po głowie. W piątek demolowaliśmy shorty na tej podbitce. E, dzisiaj, czy też przez weekend demol-, demolujemy longi, ale na obecną chwilę nic wiele się nie dzieje. sto pięć miliardów wolumenu, w dniu wczorajszym w godzinach porannych było tylko czterdzieści siedem, później pięćdziesiąt siedem miliardów wolumenu, także wciąż bardzo słaby wolumen. Dużo osób uważa, że ten rynek jest martwy, no i pod wieloma względami ciężko się nie podpisać, tak? Pod tym, że on jest martwy. Z jednej strony jest to dobre, z drugiej strony jest to złe. Patrząc globalnie, kiedy nic się nie dzieje, kiedy rynek jest przysłowiowo martwy, jest to dobry moment na akumulację. Ale podkreślam, tylko dla osób mających wizję długą, długoterminową. To nie jest wizja dla osób, dla którego trzymanie hodla to jest okres dwóch tygodni, tak? To nie jest wizja dla takich osób. E T F-y. Sam jestem ciekaw, jak wystartujemy poniedziałek, wtorek z E T F-ami. W piątek mieliśmy duże pobudzenie sentymentu i jestem ciekaw, czy ten piątek, zakumulowanie blisko cztery i pół tysiąca bitcoinów to jest tylko, e, taka anomalia dzienna, czy faktycznie wrócimy tutaj do dużej akumulacji bitcoina z perspektywy, e, makro. Oczywiście w, w czwartkowym odcinku, który będę dla Was nagrywał, będziemy już mądrzejsi o Fed i oczywiście będziemy mądrzejsi o E T F-y.
Cieszy fakt, że tutaj również zdecydowali, że Bitcoin poniżej sześćdziesięciu tysięcy jest dla nich atrakcyjny. Przechodząc już do samego Bitcoina, bo wiem, że to najwięcej osób jakby tutaj interesuje. Z perspektywy naszego M T F-a mamy opadające volume, mamy opadające momentum. Z punktu naszego Stochastic spodziewaliśmy się tutaj oczywiście cofki. Nasze poziomy R S I nie po-, nie zostały przetestowane na poziomie pięćdziesiąt osiem, osiemdziesiąt siedem w tym przypadku. No i tak, i to jest nasza struktura, na którą patrzymy. E, oczywiście określaliśmy tą strukturę w dół. E, na początku był to ruch korektywny, bo oczywiście jest to punkt wyjściowy. E, Bitcoin utracił kluczowe swing low, przerodziło się to w, w ruch impulsywny, no i nasz dołek A idealnie zagościł w naszym boksie, tak? Boks był między pięćdziesiąt cztery a pięćdziesiąt tysięcy, zakończył się tutaj w strukturze pierwszego ruchu w okolicach pięćdziesiąt dwa tysiące sześćset. Bazując na tym dołku, spodziewaliśmy się odbicia do pięćdziesiąt dziewięć i pół, maksymalnie sześćdziesiąt jeden osiemset. Boks został osiągnięty. Wiem, że śledzicie, widzę, co piszecie na Eksie. Prosiłbym tylko z racji tego, że nie jest to nagrywane z dnia na dzień, tylko z przerwami trzy czterodniowymi, żebyście nie stawiali chaty na to wszystko, co najwyżej teściową w Lombardzie, bo oczywiście są rzeczy, które trzeba analizować w perspektywie dynamicznej, a nie tylko update'ować raz na trzy cztery dni. Obecne odrzucenie powstało na bardzo kluczowym punkcie pivotowym, na przekroju, na sześćdziesiąt tysięcy osiemset. Ci, co oglądają dłużej, wiedzą, że Stanek śpi jak dziecko, kiedy jesteśmy powyżej sześćdziesiąt tysięcy osiemset. Tym razem zrobiliśmy backtest. Backtest, który sugeruje odrzucenie. Ok? Jest to na moment, w którym to dla Was nagrywam. Oczywiście pamiętajcie, że wydarzenia wokół Fedu będą czynnikami zewnętrznymi, które będą napędzały strukturę bądź też negowały strukturę, tak? Dlatego, że czynniki zewnętrzne, tak zwane, to się chyba przyjęło jako triggery, czyli trigger, trigger point, no to oczywiście to są czynniki, które napędzają struktury, które śledzicie, bądź też je negują, tak? Czynnik zewnętrzny bardzo mocno rzutuje na działanie na wykresie i determinuje dalszą wizję wykresu, bo my oczywiście nie widzimy, co jest po prawej stronie. W każdym razie osiągnęliśmy przekrój, który był spodziewany w naszym boksie, no i wygląda na to, że z perspektywy krótkoterminowej nakładamy tutaj krótkoterminową korektę. Teraz pytanie za sto punktów jest takie, czy nasza, czy nasza struktura będzie dalej śledzona co do joty. Ja Wam powiedziałem w ostatnich odcinkach, że w pewnym momencie gdzieś tutaj spodziewam się jakiejś pułapki. Z punktu Bitcoina i z punktu tego, jak długo już śledzę Bitcoina i nie tylko, rzadko się zdarza, że w perspektywie takiego długiego terminu jesteśmy w stanie śledzić strukturę praktycznie co do joty. Jedyne, co miało miejsce To nie, to było idealnie, to wydłużenie tego dołka, który był oczywiście napędzony e, tutaj wydarzeniami, podnoszeniem stóp procentowych w Japonii, który zresetował całe rynki, ale poza tym e, śledzenie tej struktury ostatniej jest dość oczywiste i to mnie troszkę przeraża, że gdzieś tutaj czeka na nas jakaś pułapka i albo to będzie pułapka, która będzie wybijała wyższe poziomy, albo to będzie pułapka, która będzie diametralnie pogłębiała boks, który tutaj mamy przed sobą, tak? Także proszę, miejcie to na uwadze, bo wkraczamy w bardzo, bardzo niepewny okres, który historycznie charakteryzuje się bardzo dużym volatility. Na wstępie, jeżeli to odreagowanie B się nie skończyło i będzie w stanie przebić sześćdziesiąt pięć tysięcy, będzie to pierwszy sygnał, że byki powoli odzyskują kontrolę. Mówię, że będzie to pierwszy sygnał, dlatego że odzyskanie sześćdziesięciu pięciu tysięcy nie neguje tej struktury A B C. Ok? Jeżeli wrócimy powyżej siedemdziesięciu tysięcy, to będziemy myśleć tutaj o innej strukturze, która najprawdopodobniej zaistniała, dlatego że wyjście powyżej siedemdziesięciu tysięcy potwierdzi nam, że to jest nasz makrodołek, makrodołek całej globalnej struktury i że to, co widzimy przed oczami, będzie wyjście z tego dołka i odzyskanie kluczowego przekroju powyżej siedemdziesięciu tysięcy. Także dopóki nie odzyskamy siedemdziesięciu tysięcy, struktura, na którą patrzymy, jest jak najbardziej w grze. Pierwszym sygnałem do tego, że możemy odzyskać siedemdziesiąt tysięcy, będzie ściągnięcie tego swing high na sześćdziesiąt pięć tysięcy. Tutaj ktoś może powiedzieć, że ściągnięcie tego swing high neguje tą strukturę. Ja uważam, że to jej nie neguje, co najwyżej zmniejsza prawdopodobieństwo tego, że C będzie takie głębokie. Tak? Jest to moja prywatna interpretacja i moja prywatna opinia. Tyle ile ludzi, tyle opinii. Jeżeli chodzi o najbardziej prawdopodobny scenariusz, o scenariusz, w którym jesteśmy, to jest oczywiście scenariusz A B C. Patrząc na długość fali A, z racji tego, że ona jest impulsywna, a nie korektywna, do, spodziewamy się dopełnienia impulsywnego. Na razie wiemy, że nasza fala B zatrzymała się na poziomie sześćdziesiąt tysięcy osiemset i jeżeli to jest case, bo tak jak Wam powiedziałem, dopóki nie poznamy A, nie myślimy o B, dopóki nie, myś-, nie poznamy B, nie patrzymy w ogóle, gdzie jest C. To jest dla amatorów, tak? Jeżeli nie poznamy B, nie patrzymy na C. Poznaliśmy potencjalnie B, definiujemy C. Moje C definiuje między pięćdziesiąt i pół tysiąca a czterdzieści sześć, czterdzieści sześć tysięcy, tak? I to jest C, które obecnie, moim zdaniem, ma największe prawdopodobieństwo rozegrania się. Jeżeli B idealnie zatoczyło szczyty, e, no to oczywiście zobaczcie, gdzie jesteśmy. Jeżeli to nasze B faktycznie się zatrzymało i będziemy determinować ten ruch względem ostatniego low, to widzimy, że nasze impulsywne dopełnienie przychodzi na poziomie czterdzieści osiem tysięcy dwieście pięćdziesiąt. Na poziomie czterdzieści osiem tysięcy dwieście mamy historycznego zdechłego kota, który w drodze w dół od drugiego szczytu hossy zepchnął nas konkretnie w dół. Tutaj też padło pytanie na Eksie, e, padło pytanie na Eksie, czy spadek poniżej czterdzieści osiem tysięcy dwieście e, resetuje e, hossę. Otóż nie. Z racji tego, że Bitcoin miał tak ogromny przyrost dzięki E T F-om i między innymi dzięki temu też, że zobaczyliśmy tą w jakiś sposób anomalię, że zobaczyliśmy nowy szczyt przed halvingiem, Bitcoin z perspektywy makro może spaść nawet do trzydziestu trzech, trzydziestu pięciu tysięcy. Ok? Z perspektywy krótkoterminowej spadek poniżej czterdzieści osiem dwieście będzie bardzo negatywny, dlatego że czterdzieści osiem dwieście, tak jak powiedziałem, jest bardzo ważnym punktem. I chociażby w drodze do góry ten test, ten backtest zdechłego kota pokazuje, że to jest bardzo ważny punkt. Czyli mieliśmy wyraźny przyrost do góry, cały czas rośniemy, dochodzimy do backtestu, po backteście mamy korektę, trzymamy backtestem to high, to, to wsparcie i dopiero za drugim razem przebijamy czterdzieści osiem dwieście. Więc z punktu krótkoterminowego utrata czterdzieści osiem dwieście będzie negatywna i na pewno wzbudzi wiele niepokoju na rynku. Czego ja się boję, to to, że utrata czterdzieści osiem dwieście napędzi kaskadę sprzedaży. Ok? Jak nie wiecie, czym jest kaskada sprzedaży, to jest po prostu tak zwany panic sell. Jak nie wiecie, czym jest panic sell, to nie wiem już, jak to objaśnić, musicie wybaczyć. W każdym razie wtedy możemy zobaczyć Bitcoina nawet za czterdzieści dwa tysiące, tak? Także z punktu makro, odpowiadając na to pytanie, z racji tego, w jak, w jak impulsywnych ruchach my tutaj się poruszaliśmy, jeżeli wciąż zanosimy się na ostatnią odnogę hossy, to realnie patrząc, Bitcoin nie może spaść poniżej trzydziestu trzech tysięcy, bym powiedział. Wszystko powyżej trzydziestu trzech, a najlepiej trzydzieści pięć jest jak najbardziej akceptowalne. I wiele osób, kiedy zrobimy raz, dwa, trzy, cztery, na przykład do trzydziestu pięciu tysięcy, powie koniec hossy. I to jest moment, kiedy wszystkie papierowe ręce yy, puszczą, kiedy wszystkie potrójne pampersy puszczą i kiedy rynek zacznie zawracać i grać, chociażby pod obniżkę długofalową stóp procentowych, pod dodruki. Wiadomo, że jak rynek tradycyjny się zdupcy, to Fed będzie musiał przeprowadzić interwencję, czytaj dodruki, więc to wszystko składa się w jedną całość. Czy ja przewiduję spadek do trzydziestu trzech, trzydziestu pięciu tysięcy? Nie, ale oczywiście jeżeli napędzi się kaskada sprzedaży, czy też rynek tradycyjny się zdupcy, to nie można tego w żaden sposób wykluczyć, ok? Na razie byłoby to wróżbictwem, kiedy powiedziałbym, że tak, trzydzieści trzy trzydzieści pięć tysięcy jest najbardziej prawdopodobne, nie znając decyzji Fedu i nie widząc reakcji rynku. To reakcja rynku, która będzie bazowała na środowym wystąpieniu Fedu, będzie, tak jak powiedziałem, wkalkulowała, wkalkulowywała okres recesyjny bądź też okres nierecesyjny, ok? Na obecną chwilę struktury, które śledzę, uważam, że powinny nas zanieść między pięćdziesiąt i pół tysiąca a czterdzieści sześć tysięcy, tak? Realnie patrząc, jak widzieliście przed chwilą z pomiaru FIBO bazującym na szczycie B i na dołku A, czterdzieści osiem dwieście to jest dopełnienie impulsu, co czyni to najbardziej prawdopodobny cel techniczny dla fali C. Więc bazując nie tylko na falowości, ale bazując również na Fibonacci, czterdzieści osiem tysięcy dwieście jest obecnie najbardziej prawdopodobnym celem technicznym dla korekty ruchu fali C. Jedyne, co stoi na przeszkodzie tego ruchu, to jest Fed i potencjalny czynnik zewnętrzny, który może odwrócić rynki. I wydaje mi się, że jeżeli Fed zrobi pięćdziesiątkę i przyzna się do błędu, jaki popełnili w lipcu, to istnieje taka realna szansa, tak? Także sami widzicie, że wykres wykresem, struktury strukturą, ale wystarczy tak zwany trigger do tego, by napędzić strukturę, pogłębić strukturę, bądź też znegować strukturę. I jako inwestor, jako trader, jako osoba swingująca musisz być na to przygotowanym. Dziękuję. I tym miłym akcentem zakończymy. Jak zawsze mam nadzieję, że ten update był dla Was pomocny, wartościowy, że dzięki nim śpicie troszkę spokojniej. Do usłyszenia w czwartek, w środę kask na głowę, popcorn i obserwujemy. Miłego dnia, heja.